Na WoWa weszła właśnie aktualizacja jedenaście zero stanowiąca prepatch War Within, to znaczy systemową bazę do najnowszego dodatku, który wychodzi już za niespełna miesiąc. Jest to z całą pewnością jedna z najbardziej zmieniających WoWa aktualizacji w całej dwudziestoletniej historii tej gry. Jest tak za sprawą jednej z głównych sztandarowych nowości najnowszego dodatku War Within, systemu Warbands, który tak w ogromnym skrócie zmienia fundamenty całej gry, powodując, że progresja naszych postaci, w tym reputacje, zbierane waluty i wiele innych rzeczy, jest już nie tylko śledzone na jedną postać, ale na całe konto. I wprowadzenie takiego systemu wymaga skądinąd przebudowania całej gry od podstaw. Naturalnie więc zarówno ja, jak i bardzo wielu innych graczy spodziewaliśmy się, że będzie to najbardziej zepsuty i zabugowany patch w historii World of Warcraft. Ale wiecie co? Oto aktualizacja weszła i okazała się być jednym z najbardziej zabugowanych i zepsutych patchy World of Warcraft. I tak na przykład na wskutek bugów w interfejsie ludzie, chcąc usunąć swoje postacie low-levelowe, przypadkiem usuwali swoje wieloletnie mainy. A problem polega na tym, że Character Restoration, to znaczy ta usługa, dzięki której możemy przywrócić przez jakiś czas usunięte postacie, jest zawieszona. Albo z drugiej strony, podobno na ekranach postaci niektórych pojawiali się intruzi, postacie, których nigdy w życiu nie widzieli i nie są ich, a pomimo tego pojawiły się ich na ekranie. Nie brak opinii, że jest to intencjonalna dywersja i w istocie ci intruzi są agentami Voidu i Xal'atath. Ale nie usłyszeliście tego ode mnie. A no i jest jeszcze jedna zmiana w prepatchu, która jest absolutnym skandalem i oburzające, że musimy w ogóle o tym mówić i uważam, że WoW naprawdę może przez to wreszcie umrzeć. Zmieniono rozmiar Valarjarowego miecza z trading postu z absurdalnie komicznie za dużego do takiego w miarę okej. Zbugujcie mi grę, usuńcie mi maina, ale to oddajcie w ręce ludu. Zdecydowana większość elementów składających się na system Warbands zdaje się działać, w tym takie rzeczy jak wspólne śledzenie achievementów i ich progresu, czy wspólna waluta i jej transferowanie pomiędzy swoimi postaciami. Ale na przykład do teraz nie działa wspólny bank na całe konto, tak zwany Warbank. Ja ze swojej strony powiem, że ja właściwie żadnych z tych bugów oprócz wyłączonego Warbanku nie uświadczyłem. Jedyny dziwny bug to chyba tylko z fist weaponami na Monku, że są one z jakiegoś powodu na plecach, zarówno w grze, jak i na ekranie logowania i są na plecach naraz, jak i na dłoniach. Nie wiem, o co chodzi i czemu <laughs> akurat to się zbugowało, no ale to jest bug, którego ja uświadczyłem.
A z drugiej strony uświadczyłem wielu dobrodziejstw tego patcha i systemu Warbands, jak na przykład wspólnie śledzone achievementy, dzięki którym wreszcie dostałem wiele achievementów, które na przestrzeni lat tak naprawdę miałem zrobione tylko na różnych postaciach, jak na przykład sto wygranych na poszczególnych battlegroundach i teraz mi się wreszcie one połączyły, czy z drugiej strony wyfarmione na magu shouldery Garrosha, które co prawda w remixie teraz można kupić, ale to nieważne, ja je zdobyłem oryginalnie tylko na magu, a teraz wraz z systemem Warbands możemy zbierać wszystkie transmogi na wszystkich postaciach, więc duży plusik. Prepatch War Within oprócz tego wprowadził oczywiście również wiele innych rzeczy, takich jak międzyserwerowe gildie czy skyriding na wszystkie wierzchowce, nie tylko już smoki jak w Dragonflight. A ponadto już od tej środy zacznie się również event prepatchowy, w którym będzie można po całym Azeroth zwalczać echa Azeroth i w ich ramach zdobyć nagrody, w tym również wylewelować postać, czy zdobyć startowy gear na levelowanie w War Within, które już naprawdę niedługo, bo dwudziestego szóstego sierpnia. I to właśnie wywołuje lekką panikę w społeczności WoWa, ponieważ prepatch jest niezłym bajzlem. Co prawda oczekiwanym bajzlem, no bo jakby nie patrzeć, przebudowywuje fundamenty World of Warcraft, więc było to jednak spodziewane. Tym niemniej, no, dodatek już jest za niecały miesiąc i powstał strach, czy jeżeli tak wygląda prepatch, to czy tak samo niegotowy jest dodatek. I czy Blizzard przypadkiem nie przełoży premiery War Within. Ja osobiście raczej jestem po stronie, że nie będą przekładać tej premiery i że beta War Within, wiadomo, nadal jest jeszcze przez miesiąc w tej fazie betowej, ale zdecydowanie nie wydaje mi się tak dziurawa, jak bałaganiarski okazał się ten prepatch, ale no zobaczymy. Przy Dragonflight też były takie obawy, ponieważ on też relatywnie szybko wychodził, ale ostatecznie jak wyszedł dodatek, to nie był dziurawy i pobugowany jak parę poprzednich historii WoWa. Ale może się mylę, czas pokaże. W każdym razie ja zdecydowanie bym wolał przełożoną, opóźnioną premierę niż pobugowany produkt. Dzięki za oglądanie, polecam subskrypcję po więcej WoW contentu i do zobaczenia następnym razem.